Hej, witajcie na moim kanale, ja jestem Madzia, to jest Bakuś, akurat sam się tutaj przypamiętał. Ostatnio była Emi, dzisiaj tutaj Bakuś się kręci. I w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie analizę ostatnich przejazdów z zawodów. Z tego względu, że na zawodach, na tym filmie z zawodów już tam nie analizowałam wszystkiego, Wam tam pokrótce, tak naprawdę w skrócie powiedziałam, co tam się wydarzyło, a przez to, że też trwa daily, no to ciężko było mi to wszystko, wiecie, tak dograć, żeby to w jednym filmie było kompletne, bo chciałabym tutaj Wam więcej opowiedzieć też, jakie mamy plany treningowe i dlaczego pojechaliśmy na takie zawody i jak właśnie będzie to tak naprawdę teraz wszystko u nas wyglądało. Ja zdecydowałam się pojechać dwa razy konkurs L. Jechaliśmy te zawody w Strzegomiu z tego względu, że trafiła nam się okazja na zawody towarzyskie. Bakuś, chodź tu, bo tuptasz. Tuptasz. Trafiła nam się okazja na zawody towarzyskie właśnie w konkursie L. On nawet były do L1, jednak ja na L1 się nie zdecydowałam, bo dopiero raz jechałam z siwym L-kę przed tymi zawodami, więc stwierdziłam, że najpierw zostaniemy sobie przy tych L-czkach. I też miałam zagwozdkę, czy pojechać może konkurs 90 i 100 cm, czy od razu jechać dwie L-ki. Troszeczkę się porwaliśmy na te dwie Elki, ale wydaje mi się, że nie poszło to źle. Zaraz Wam wyjaśnię, co tam dokładnie się wydarzyło w tych konkursach, co było naszym błędem, a co poszło nam dobrze. Zacznijmy sobie od pierwszego przejazdu. Ja tutaj mam na telefonie jeszcze z naszego filmu coraz wyższe konkursy z siwym i tam jest w ogóle cały film z zawodu, więc tam Was zapraszam. Ja sobie odpalę ten film. Okej. Tutaj w ogóle ta łydka na początku tak mi uciekła prawa do tyłu, ale siwy mi troszeczkę się tam obawiał i jak widzicie, tutaj są bandy czerwone z napisem Strzegom i siwy ich się dość mocno bał. I w ogóle na sam wjazd parkuru to wyglądało w taki sposób, że on już był troszeczkę zestresowany i zaraz Wam pokażę w filmie, ale tam jest taki szereg i konie z tego szeregu bardzo często uciekały w stronę rozprężalni, gdzieś tam te konie wybijało z przeszkody i my się tutaj umówiłyśmy z dziewczyną, która jest na filmie, z Igą, jeśli dobrze kojarzę, żebyśmy sobie stały tutaj właśnie w rogu, gdzie stał taki brązowy szereg, żebyśmy tam na siebie poczekały, żeby koń, który jedzie, patrzył w stronę jakby tego konia, co jest na parkurze, a nie w stronę rozprężalni, dzięki temu zatrzymując go po tej prawidłowej stronie, a nie, że z tego szeregu będzie nam uciekał. I to był największy problem, żeby podjechać pod ten brązowy szereg. On nie był ogólnie Przeszkodą w moim konkursie. Po prostu tam stał, wiecie, jako taka przeszkoda nieużytkowa, ale on się bał do tego podjechać. Tam też była taka przeszkoda z motylkami i on również się bał do tego podjechać. To też nie była przeszkoda, którą mieliśmy skakać, ale ja mu to wszystko pokazałam, bo wiecie, mimo wszystko jak są takie przeszkody na parkurze, przez które nie skaczemy, no to koń może gdzieś tam kątem oka na nie patrzeć, że one gdzieś tam są i się stresować, więc ja te takie straszne punkty staram mu się pokazać. I tak się stało z tą bandą. Co prawda tutaj nie jest to nagrane, ale ja na początku jak wjechałam tam na ten parkur, to pokazałam mu tą bandę, jak jechała właśnie dziewczyna przede mną, całą tą czerwoną bandę. No ale później Wam powiem, co tu się wydarzyło. I okej, zaczynamy sobie start, bo się rozgadałam. Start i dojeżdżamy sobie do jedyneczki. W ogóle zapomniałam jechać w półsiadzie. Jechałam tutaj cały czas w pełnym siadzie i po skoku pierwszej przeszkody zorientowałam się, że muszę wrócić w półsiad. Siwy robił naprawdę mocno energetyczne skoki, takie mega silne, z takim wyrzutem i ja troszeczkę nie ogarniam wtedy swojego ciała. I ja miałam wrażenie, że wychodzę dobrze do tej przeszkody, że w czas, wiecie, dobrze fulę sobie wyliczałam, ale on tak jakoś mocno miał siłę, że mocno rzucał mi tym ciałem. I ja czuję, ja widzę to w ogóle, mam wrażenie, że ja tutaj troszeczkę jestem taka zachwiana, bo on, no, miał mocniejsze skoki niż zwykle, ale to właśnie przez to, że jechaliśmy wyższy konkurs, bo gdybyśmy skakały skakali, bo ja jadę na wałaszku, zapomniałam. <laughs> Gdybyśmy skakali niższe konkursy, to Siwy by nie robił takich mocnych skoków i ja wtedy jestem przyzwyczajona, że on sobie, wiecie, głównie przekłada przednie nogi i tylnie dokłada. Tak naprawdę to jest bardziej przejście przez przeszkodę niż skok, a tutaj musiał się wybić, więc cztery nogi były w powietrzu i czułam to po prostu, czułam to, że moje ciało troszeczkę jest takie ciągnięte. Siwy jest ogólnie dużym koniem i mega silnym koniem, więc nie było to dla mnie łatwe, ale mega fajne i przyjemne doświadczenie, bo w końcu czułam, że Siwy skacze, chociaż to jeszcze nie były aż takie wysokie przeszkody dla niego. Ok, jedziemy sobie na czwórkę i z tej trójki na czwórkę było trudno. I w ogóle ta czwórka to był właśnie fenomen, bo mamy tutaj zrzutkę na czwórce z tego względu, że Siwy zobaczył te bandy na wprost i się ich wystraszył i chciał mi odbić na lewo, bo tam obok, jak widzicie, są białe bandy. I ja go przytrzymałam, żeby jechał wzdłuż tej czerwonej bandy i on biegł tak bardzo krzywo, był ciągle skierowany w lewą stronę, w ogóle nie chciał zgiąć się na prawo, czyli w kierunku jazdy, żeby widzieć przeszkodę. Ja już się tutaj zestresowałam, że my na tą piątkę nie wyrobimy, bo on dość mocno mi się zginął, co było ciężkie, żeby tutaj na tą przeszkodę najechać, bo tak bardzo się bał podjechać do tej bandy, chociaż ją mu pokazałam, no ale ciężko. Tutaj jest ta piątka, ok, jakoś się nam udało, no i właśnie na ten szorek, który tam gdzieś konie uciekały, ale tutaj widzicie, no w sumie słabo tam było widać, ale stała tam właśnie dziewczyna, żeby mi tego konia Przypilnować, żeby on mi siwy nie uciekał. Szereg pokonaliśmy, no powinnam troszeczkę bardziej dosiąść po tym pierwszym członie szeregu, żeby się wycofać, żeby siwy nie miał właśnie tej zrzutki, która się tam pojawiła. Tutaj już wiedziałam, że mamy dwie zrzutki i już nie ma totalnie jakby szans na cokolwiek, bo tam było naprawdę dużo czystych przejazdów i stwierdziłam, że już jadę sobie to totalnie treningowo, więc po tym drzewie przeszłam sobie do kłusa, zmieniłam na poprawną nogę, bo siwy źle wylądował, żeby na tą siódemkę, jeśli dobrze mówię, bo już nie wiem jaki to numerek, na siódemkę już pojechać sobie równo, no tak, siódemka. I tutaj już ósemeczka pokonana i dziewiątka też bardzo ładnie, linia wyjechana, wszystko było super. Ja miałam wrażenie, że siwy w tym parkurze biegnie naprawdę szybko. Serio. Ja myślałam, że on gna i w ogóle miał takie mocne te skoki, a wyszło na to, że nie biegł aż tak szybko i mógłby biec jeszcze szybciej, ale <laughs> niestety jakoś już z tego z niego nie wykrzesałam. No i przechodzimy sobie do drugiego przejazdu. Fajnie, że był ten drugi przejazd L, ale z drugiej strony mogłam pojechać rzeczywiście to 90 i L, bo jednak przerwa jednego konia pomiędzy, że ja, ktoś i ja, to dla siwego troszeczkę za dużo. Nie ma takiej kondycji i już w tym drugim przejeździe straciliśmy naprawdę dużo na sile, mieliśmy mało energii już w tych skokach, w tych pierwszych jeszcze ok, ale jednak 9 przeszkód, parkour i to jeszcze taki obszerny parkour, gdzie tak naprawdę dużo się galopuje, duży jest obszar, dużo się biegnie, no to już był siwulec trochę zmęczony, więc sobie już ten parkour obejśmy i jego traktowałam totalnie treningowo, tak właśnie po to, żeby poprawić te błędy, które były w pierwszym przejeździe. Już mu pokazałam drugi raz tą bandę, żeby się jej nie bał. Szybciej też sobie wystartowałam, żeby biec wzdłuż całej ściany z tą czerwoną bandą, więc zaczynamy. Tutaj już chyba pamiętałam, że mam jechać w półsiadzie. Tak. Jedziemy w półsiadzie. Taki właśnie dalej, dalej. I do tej jedynki też ja nie wganiałam go jakoś szybko, bo to było właśnie przy tej bandzie, gdzieś tam schowane za drzewem, żeby on mi gdzieś po prostu nie wyłamał. Bo jak on skoczy pierwszą przeszkodę, to już wiem, że siwy jest jakby, wiecie, odblokowany, że już nie będzie mi tam kombinował, tylko żeby do tej przeszkody dobrze pierwszej dojechał, żeby nie był zdziwiony, że jednak skaczemy. No i tutaj na trójeczkę. Ja się bałam tej trójki, bo ten zakręt często się ma złe nogi, ale poszło bardzo dobrze. Nawet czwórka poprawiona, nie było zrzutki, ale wylądował na złą nogę, więc ja sobie ją tutaj zmieniłam, bo do tej piątki naprawdę ciężko się jechało, więc na spokojnie, jak już mówiłam, to był taki dla mnie przejazd treningowy. I tutaj jedziemy sobie dalej na szereg. Uważam, że na ten szereg wjechaliśmy dobrze, ale tutaj również troszeczkę za mało się wycofałam i znowu ta zrzutka na tym szeregu, ale jedziemy sobie dalej.
Tutaj już do tej siódemki energia spadała i to dość mocno. Ja już czułam, że siwek pcham, już tutaj czułam, że tracę kontakt z siwym, że on już jest gdzieś zupełnie gdzieś indziej. No i rzeczywiście tak się stało, bo na dziewiątce już totalnie wszystko puścił. On już chyba wiedział, że to jest ostatnia przeszkoda, bo już wiecie, przejechał pierwszy przejazd i już wiedział, że to jest ostatnia, więc dosłownie już po prostu w nią tak jak poleciał, tak poleciał, już się niczym nie przejmował. Ja już czułam właśnie od tej siódemki, że tutaj już mi gaz nie działa, już mi nic nie działa, że on już ledwo co biegnie, no ale nie ma mu tego za złe, bo no nie ma aż takiej kondycji on, żeby jechać tak, wiecie, 9 przeszkód, przerwa dosłownie minutowa i znowu 9 przeszkód, zwłaszcza że u nas w domu mamy przeszkody 3 na krzyż, naprawdę, <laughs> więc co chwilę mówię, że zrobię te przeszkody, ale nie mam nigdy na to czasu, ale w końcu musimy się za to zabrać, bo musimy właśnie budować tą kondycję. Teraz jak też przyjdzie jesień, to mam w planach wyjeżdżać z siwym więcej w tereny, bo tereny też mu troszeczkę nabudują kondycji, będziemy jechać dużo kłusem, dużo prostych galopem, żeby on troszeczkę nabrał też tej energii, tej siły, bo na takim, wiecie, placu, gdzie jeździmy ciągle w kółko, jest ciężko uzyskać od konia taki ruch do przodu, bo zaraz, wiecie, ściana, ściana i konie mimo wszystko zwalniają gdzieś tam na zakrętach, a na prostej drodze po prostu mogą sobie biec, więc też mamy w planach wprowadzić takie właśnie treningi dużo, dużo terenowe. Więcej przeszkód musimy troszeczkę zacząć skakać, żeby siwy nauczył się no, częściej wybijać, żeby miał po prostu silniejszy zad. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Na razie jestem z niego naprawdę zadowolona i chciałabym ogólnie jeździć z nim tylko elki, ale tutaj nie wiem, czy nam się to uda, bo jeszcze nie mamy takiej możliwości, żeby teraz kupić licencję. To już mówiłam w filmie z zawodów, że jeszcze musimy się z tym wstrzymać. Jak coś, to kupimy ją od nowego roku, bo teraz już rok się kończy, więc nie ma sensu. Jeśli znajdziemy jeszcze jakieś elki towarzyskie, to będziemy jeździć sobie na te elki towarzyskie. A jeśli będą jakieś towarzyskie niższe, na przykład 90 cm, to sobie też pojedziemy, żeby jeszcze wytrenować siwemu chociaż tą kondycję, żeby w parkurze zaczął biec. Nie chcę z nim jeździć takich niskich parkurów, z tego względu, że on wtedy w ogóle nie szanuje przeszkód, on głównie je przełazi, tym bardziej nie ma energii, bo na wyższe przeszkody on widzi, że musi skoczyć, że musi pójść, wiecie, do przodu, że tutaj już nie ma przejścia, tylko musi się wybić, a ze stój jest mu trudniej, więc on nie jest głupi i wie, że musi sobie troszeczkę pomóc i podgonić i wtedy będzie mu łatwiej i wtedy też jest mi łatwiej, bo on widzi, że jest wyżej, więc wie, że już tutaj nie ma udawania, że sobie przejdzie, tylko musi wyskoczyć, więc żeby mu było łatwiej, to sobie nabiera tej energii i mi trochę pomaga. Jest wtedy łatwiej dla obojgu, ale no to, że już stracił siły, to on wiedział, że musi biec szybciej, ale to, że jak już stracił siły, no to już wiadomo, nie wykrzesa ich nie wiadomo skąd. Musimy pracować nad kondycją.
Bo mamy w planach ogólnie pojechać sobie jakieś P, ale to jak sobie będziemy jeździć na razie Elki na styl, taki jest plan z moją trenerką, żebyśmy jechali Elki na styl. Zdali jeszcze srebro, bo jeszcze nie mam srebra, chciałabym zdać właśnie na siwym, ale jest taki problem, że nie ma u mnie nigdzie w okolicy możliwości zdania tego egzaminu. Może na jesień coś się pojawi, więc jeszcze może na jesień będziemy się przygotowywać do srebra, żeby w przyszłym roku już sobie jeździć Elki na styl, może zrobić jakąś klasę sportową, no i zacząć już wyżej skakać, zobaczymy, jak to wyjdzie, bo siwy ma naprawdę potencjał, ale jeszcze musimy go wytrenować. No nie dziwmy mu się, że ten etap jest troszeczkę przedłużony, no bo siwy ma 7 lat i trochę jeszcze nie jest aż tak na tyle rozwinięty, jak mi się wydaje, że być powinien, ale no też miał tak naprawdę roczną przerwę przez kontuzję, chorobę, bo miał z tym problem z tymi zatokami, 3 razy był w klinice, tak naprawdę był przez ponad pół roku wyłączony z jazdy, to było nawet prawie rok, bo to było z jakoś 8-9 miesięcy, więc no trochę te treningi nam też spadły, siwy spadł z kondycji, bo przed tą chorobą skakaliśmy już sobie na luzie 115, był taki energiczny, a później znowu, wiecie, po chorobie on był troszeczkę taki też inny, trochę apatyczny, długo, długo to wszystko przeżywał i dopiero teraz wraca do siebie, ale najgorsze jest to, że znowu gdzieś tam na tym filmie z zawodów zobaczyłam, że mu strasznie leciał katar z obu dziurek i nie mam pojęcia, czy to jest nawrót, czy nie. Na jutro już mam umówionego weterynarza i będziemy prześwietlać zatoki, czy to zatoki. Jeśli to nie zatoki, to będziemy badać, czy się gdzieś przeziębił, czy coś się stało. Musimy to po prostu skontrolować, bo to też może być wynikiem, że siwy nie miał na tyle energii. Może mógłby mieć jej więcej, ale jednak coś tam z jego organizmem się działo nie tak, że nie miał jej aż na tyle, więc to też będziemy kontrolować i z tego też będzie film. Mam nadzieję, że nie będzie to nic negatywnego i nie będziemy musieli wstrzymywać treningów znowu, bo jesteśmy teraz naprawdę, myślę, na takim dobrym poziomie, że nie chciałabym tego zatrzymywać, bo wtedy wszystko, wiecie, od nowa, siwy jak się rozleniwi, no to musimy wszystko budować od nowa i jest ciężko. Siwy musi być w stałym treningu, to nie jest koń, który ma miesiąc przerwy i nabiera energii i odwala po miesiącu i jest taki żwawszy, tylko jest bardziej leniwy, więc musimy pilnować tego, żeby było regularnie. No, ja się już z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku o godzinie 17. Pa, pa!